I jak się ma, no z tej strony Olek. <clears throat> Dzisiaj jakby co będziemy wbijać dwanaście tysięcy pucharów. No ale no, dwudziesta pierwsza ranga filmu. Lecz już nie będzie, lecz już pewnie nie będzie to napisane. Lecz to nie będzie, lecz to nie jest napisane. No, lecz to zrobię. Ja wszystko sprawdzę, czy jestem jakiś. No właśnie zmieniłem na brazylijski. Właśnie. No i Shelly mi nie pokazuje, jaki jestem. Jeśli mogę zmienić. Nie, jeszcze dwadzieścia pięć minut jeszcze nie mogę zmienić. Gramy. Jakby co. Od, no, dziwnie mój internet działa. <clears throat> U mnie laguje nawet gdy nie mam, gdy mam dobry internet. I laguje. Nie mam ich. Dziwnie się zachowuje. To się bardzo dziwnie zachowuje. Wywala mnie, gdy nie ma tych lagów. Dobra, ten... Nie, nie uciekam. Dobra, zaatakowałem jakiś... Dobra, pięćdziesiąt, jakiś chyba dwadzieścia procent czy coś. A ty idź. Hmm, no ma ty. Niestety, ale... Ja maksuje chyba... Maksuje chyba zero. Zresztą to nie zależy. Mi chyba to zależy. Dobra. Wina. Nanga. Teraz sobie kogo by tu wybrać w sumie. Może kogoś na nisko, może kolor, nie, może Bruce. Raz dziewiąta ranga. I co, zacząłem sobie od dwóch tysięcy, zacząłem po trzy tysiące pięćset pucharów. Bo tu wbijam dwa tysiące, a teraz wbijam dwanaście tysięcy. I to już nie będą chyba codziennie, nie? Bo to jeśli będzie dziwnie działać, to nie będzie chyba codziennie nie odcinek. Ponieważ to chyba raz na tysiąc tydzień. Codziennie będzie chyba tylko. To ma tyle H P. Dobra, ja go tu zabiłem. Leci.
Na pełno już nawet wali. No i fajny, bo wziął na, już ma sześćdziesiąt sześć procent. Okej, nie, nie daj się tylko. No nie, Jackie. Nie wiem zabić. Kurde, nie udało się. dwadzieścia trzy procent podniosów mają. My pięćdziesiąt procent więcej. No są trzydzieści sześć tysięcy, więc to będzie easy win. Tylko że nie dają się. No, ciągle bronią teraz. No co się bronią w ogóle? No ja i tak daję się. Niestety nie, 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 nie koncie, ponieważ ponieważ już zacząłem już powoli nie grać od dwudziestu tysięcy. Już powoli nie grać. Nie wiem, jakieś chyba osiemnaście. Chyba, jak co rok temu no na głównym koncie wbijałem jakieś osiemnaście tysięcy czy tam dziewiętnaście, ale na napadzie, na napadzie, ale inną mapą. Dobra. Na dwanaście tysięcy to już nie pamiętam. Tylko by teraz kogo by tu tutaj wybrać? Może Griffa. Nie, nie chciałem wypróbować. Teraz, dobra, już jestem. Ten wybrał się no, przez przypadek. Jest sobota.
Only the best deals.
Jakby co, życzę wam, mamy do wygrana walka z bossem.
Open for business.
To najlepszy, to mój ulubiony tryb. Na drugim miejscu jest ta, ten, ten najnowszy. Potem jest ta walka z botami. A na koniec jest ta wielka gra. Ja nie lubię wielką grę. Mam dwadzieścia dziewięć tysięcy już to ma. Dobra, dużo mam.
Don't touch the merchandise.
No, tylko cztery tysiące H P, a Jackie ile ma? pięć tysięcy ma mniej
You just have to refuse my final offer. Have a refund.
Mamy już czternaście procent. No to dobiję chyba. Nie. Nie.
Muszę naładować ulta.
That's coming out of your paycheck.
Nie zabiję. To tym bardziej. Nie wiem, dwa na raz na raz. Dwa razy na raz. Mamy już dwanaście, już mamy dwanaście tysięcy. Jestem coraz bliżej tych dwudziestu tysięcy. Już coraz bliżej, jest osiem tysięcy, no ale nie będzie osiem odcinków z tych, tam siedem. Mam megaboxik. Ja nie patrzę, ile jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakby co, ja nie patrzę. Jest ulepszenie, bo w końcu. Chciałem ulepszyć. Jest! Mamy jeden. Uwaga. Kurde, ten gadżet jakiś głupi. sto osiemdziesiąt monet. Ulepszę ją. Chciałem ją mieć do dziewiątej mocy.
I am guided by the spirits.
Gadżet też jest niezły w sumie. No, nadal nie dropam tego Edgara. Nie mam jeszcze żadnej legendy. Mhm. A mam już cztery, pięć chromatyków, a nie mam żadnej legendy. To, to jest jakieś powalone. Że też miałem już prawie na, na ten, znaczy zrezygnowałam, ale ponieważ aż każdy szedł na mnie, się wbijałem o maniski. Jeszcze miałem. No ale dobra, już koniec odcinka, nie chcę przedłużać. Wam się spodobał, a jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się żegnam, pa pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.